Wszystko w porządku, normalna transakcja, on po prostu kupił to mieszkanie za 120 tysięcy złotych, a potem jeszcze z dobrego serca przez lata pomagał temu człowiekowi finansowo, płacił za niego rachunki, przynosił mu jedzenie, kupował mu leki i pozwalał mu całkowicie za darmo mieszkać w swoim mieszkaniu. Zaczynamy oczywiście od najważniejszego tematu, który dzieje się obecnie w polskiej polityce, czyli afery z mieszkaniem Karola Nawrockiego. Wszystko zaczęło się dosyć niepozornie od debaty w Super Expressie, gdzie Karol Nawrocki dostał pytanie o podatek katastralny i zupełnie przez nikogo nie pytany sam z siebie powiedział, że on ma po prostu jedno mieszkanie, jeszcze to mieszkanie jest tam w kredycie, wielokrotnie podkreślał, które spłaca jak uczciwy człowiek. Więc Nawrocki sam z siebie powiedział, że ma jedno mieszkanie. I tym tropem poszli dziennikarze, zaczęli tą sprawę badać i dowiedzieli się dosyć szybko, że to nieprawda, że Karol Nawrocki ma jedno mieszkanie, bo ma dwa mieszkania, jest jeszcze 28-metrowa kawalerka w Gdańsku. No i kiedy dziennikarze zaczęli badać temat tej kawalerki, sztab Nawrockiego dostał pytania, na które nie odpowiedziała chyba rzeczniczka prasowa Nawrockiego, pani Emilia Wierzbicki, za to umieściła wpis na Twitterze, który tak naprawdę zamiast rozwiać jakiekolwiek wątpliwości, to jeszcze te wątpliwości podchwycił. Dlaczego? Pani Wierzbicki napisała w tym oświadczeniu następujące rzeczy. Pierwsza. Pan Jerzy to sąsiad Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki jako społecznik przez wiele lat pomagał panu Jerzemu, który jest osobą niepełnosprawną i samotną. Karol Nawrocki przekazał panu Jerzemu pieniądze na wykup mieszkania, które pan Jerzy obiecał przekazać Nawrockiemu za świadczoną pomoc. Początek tego wyjaśnienia wskazuje na to, że nie było zwyczajnej umowy sprzedaży, to znaczy, że to nie było tak, że Nawrocki kupił mieszkanie od pana Jerzego, tylko on mu pomagał, a w zamian za tą pomoc pan Jerzy przekazał następnie Nawrockiemu mieszkanie, co wskazywało, że być może mieliśmy do czynienia z jakąś umową dożywocia, co też napisałem w swoim twicie, bazując właśnie wtedy jeszcze na oświadczeniu pani Wierzbickiej, bo nie mieliśmy wtedy jeszcze dostępu do aktów notarialnych. Natomiast już wtedy widać było, że cała transakcja nie jest zwyczajną transakcją sprzedaży, że jest tam jakieś drugie dno, że ta pomoc jest istotnym elementem tej transakcji. Następnie pani Wierzbicki robi z Karola Nawrockiego naprawdę bardzo dobrego człowieka, altruistę, który nie tylko pomagał wtedy, wcześniej panu Jerzemu, ale robił to dalej. Pani napisała tak: odkąd mieszkanie stało się formalnie własnością Karola Nawrockiego, ten nadal pomagał panu Jerzemu, regularnie opłacając rachunki, robiąc zakupy spożywcze, wykupując leki. Warto podkreślić, że w mieszkaniu tym Karol Nawrocki nigdy nie mieszkał, nigdy go nie wynajmował, nie czerpał z niego jakiejkolwiek korzyści majątkowej. Opłaty za mieszkanie uiszcza do dziś. Pan Jerzy wciąż jest dysponentem mieszkania. Zobaczcie, jaki to jest dobry człowiek z tego Karola Nawrockiego. Posiada swoje mieszkanie. W tym mieszkaniu mieszka jakaś obca osoba. On opłaca rachunki za tą obcą osobę, pomaga mu, leki kupuje, żywność mu czasem przynosi. No po prostu Święty człowiek ten Karol Nawrocki, że tak się dobrze zaopiekował tym biednym człowiekiem mieszkającym w jego mieszkaniu, że jeszcze po wiele lat po ich transakcji, kiedy kupił od niego, czy w jakiś inny sposób przejął to mieszkanie i jeszcze mu pomaga. Na początku nie było wiadomo dokładnie, o co chodzi, ponieważ ten tweet pojawił się przed artykułem. To znaczy chcieli zwodować ten temat, rozbroić bombę, powiedzieć: wszystko jest w porządku, Karol Nawrocki to jest święty człowiek, więc weźcie Onet, już się w ogóle nie męczcie z tym artykułem, wszystko już wyjaśniliśmy. A artykuł Onetu przedstawił następującą sytuację, która zaczęła się jeszcze lata temu, bo w roku 2011, kiedy pan Jerzy Żywicki mieszkał w mieszkaniu komunalnym w Gdańsku i znał Karola Nawrockiego. No i pan Jerzy Żywicki miał możliwość wykupu swojego mieszkania komunalnego za 10% jego wartości. Mieszkanie wtedy było warte 120 tysięcy złotych. Panowie jakoś się dogadali w taki sposób, że Nawrocki przekazał Żywickiemu pieniądze na wykup tego mieszkania, następnie podpisał umowę, na podstawie której po 5 latach mógł to mieszkanie kupić od Żywickiego. Dlaczego dopiero po 5 latach? Ponieważ żeby wykupić mieszkanie komunalne z tą bonifikatą, płacąc za nie tylko 10%, nie można go sprzedać następnie przez kolejne 5 lat. W związku z czym po 5 latach Nawrocki stał się właścicielem tego mieszkania, ale miał zobowiązanie, według autorów artykułu, do opieki dalej nad panem Jerzym Żywickim. No i clue było takie, że tej opieki chyba nie było, ponieważ pan Żywicki już od kwietnia 2024 roku przebywa w DPS-ie w Gdańsku. Karol Nawrocki przyznał, że ostatni raz to był tam w ogóle w grudniu 2024 roku, zorientował się, że go tam nie ma, nie podjął w zasadzie żadnych kroków, żeby go odnaleźć i uznał, że sprawa jest załatwiona. Czy główna linia artykułu w Onecie była taka, że Nawrocki przejął mieszkanie w zamian za zobowiązanie się do opieki, natomiast nie wykonywał tej opieki, bo nawet nie wiedział, że od roku pan Żywicki przebywa w DPS-ie. Parę godzin po artykule pojawiła się konferencja prasowa Karola Nawrockiego, z której mieliśmy nadzieję, że wreszcie czegoś się dowiemy, bo cały czas nie było wiadomo, ile Karol Nawrocki i kiedy zapłacił za to mieszkanie, czy on je w ogóle kupił, czy mieliśmy jakąś umowę dożywacie, co takiego się wydarzyło, że on nagle stał się właścicielem mieszkania, w którym kiedyś mieszkał Jerzy Żywicki. Natomiast w tej konferencji prasowej wiele nowego się nie dowiedzieliśmy, bo Karol Nawrocki powiedział, że nabył to mieszkanie, ponieważ pomagał.
Jestem także właścicielem 28-metrowej kawalerki, do której nie posiadam kluczy. Nabyłem ją, bowiem pomagałem osobie starszej, która potrzebowała mojej pomocy przez wiele lat, natomiast nigdy finansowo z tego mieszkania nie skorzystałem.
Dowiedzieliśmy się też, że Karol Nawrocki dalej płaci rachunki za to mieszkanie.
Tak, należy, według ksiąg wieczystych należy do mnie, nigdy z niego nie skorzystałem i nie mam do niego kluczy, a robię to, do czego się zobowiązuję, a więc opłacam to mieszkanie regularnie.
Czyli konferencja prasowa tak naprawdę niczego nie wyjaśniła, poza tym, że nabycie mieszkania miało jakiś związek z pomocą, ale nie wiemy w tym momencie jaki, ale był ewidentnie związek z pomocą dalej, że ta pomoc dalej trwa, że Nawrocki dalej mu pomaga, bo płaci za niego jakieś rachunki. Natomiast wiele więcej się nie dowiedzieliśmy, ani za ile kupił, ani w ogóle czy kupił, ani jak wyglądała umowa, tylko wiemy, że płaci rachunki i że ma jakiś to związek z pomocą. To tyle, jeżeli chodzi o oficjalne informacje tego dnia. Natomiast w ciągu dnia zaczęły się pojawiać nieoficjalne informacje. TVN podał, że kwota transakcji z roku 2012 to była cena rynkowa, czyli 120 tysięcy złotych. No i nagle wszyscy pisowcy nabrali wiatru w żagle, stwierdzili, o, wszystko w porządku, normalna transakcja, on po prostu kupił to mieszkanie za 120 tysięcy złotych, a potem jeszcze z dobrego serca przez lata pomagał temu człowiekowi finansowo, płacił za niego rachunki, przynosił mu jedzenie, kupował mu leki i pozwalał mu całkowicie za darmo mieszkać w swoim mieszkaniu. I taka wersja obowiązywała jeszcze wczoraj po południu i przyznaję, że kompletnie tej wersji nie rozumiałem. No bo zastanówmy się tak na spokojnie. Mamy Karola Nawrockiego, który jeszcze jest przed trzydziestką, który mówi, że w tym momencie nie ma zbyt dobrej sytuacji finansowej.
Tego człowieka przez wiele lat wspierałem, mimo że nie miałem wówczas ani stabilnej pracy, ani możliwości finansowych.
I wtedy nagle on postanawia kupić mieszkanie od Jerzego Żywickiego w taki sposób, że najpierw przekazuje mu te 10% wartości mieszkania, tak żeby ono mogło być wykupione za 10% wartości. Podpisują wtedy tą umowę, że po 5 latach stanie się to własnością Karola Nawrockiego. I przedstawiają to następująco. Karol Nawrocki pożycza, przekazuje 10% wartości mieszkania Jerzemu Żywickiemu, tak żeby on mógł odkupić je za 10% wartości mieszkania. Następnie płaci resztę tej kwoty, czyli do 120 tysięcy złotych, po to, żeby za 5 lat stać się właścicielem mieszkania kupionego po cenie rynkowej. I weźcie mi to wytłumaczcie. Jeżeli Karol Nawrocki ma pieniądze w gotówce, na koncie bez znaczenia, żeby kupić kawalerkę za cenę rynkową, to dlaczego nie kupi pierwszej, lepszej kawalerki za cenę rynkową, którą po prostu kupi i będzie miał, a zamiast tego robi jakieś dziwne kombinacje, przekazuje te pieniądze jakiemuś swojemu znajomemu. Transakcja będzie dopiero po 5 latach. Do tego zobowiązuje się w jakiś sposób mniej czy bardziej formalny, że ten człowiek będzie mieszkał w tym jego mieszkaniu, nie będzie za nie płacił, za to jeszcze Nawrocki będzie mu opłacał różnego rodzaju rachunki. No, kto normalny? Zamiast kupić po prostu zwyczajną kawalerkę, skoro chciał wtedy kupić jakąś kawalerkę, kupuje kawalerkę obciążoną lokatorem, obciążoną jakimś zobowiązaniem, że będzie utrzymywał tego człowieka przez kolejne wiele lat i jeszcze nie będzie miał żadnych pieniędzy z tego, że wynajmuje czy udostępnia mu to mieszkanie. I jeszcze właścicielem stanie się dopiero za 5 lat. Przecież to nie ma żadnego sensu. Gdyby Karol Nawrocki rzeczywiście wszedł w taki układ, to byłby wielkim frajerem, w sensie byłby ostatnią osobą, która powinna być prezydentem naszego państwa, bo ja nie chciałbym, żeby prezydent naszego państwa dokonywał tego rodzaju transakcji w naszym imieniu. Przecież to przypomina pomoc Ukrainie, którą PiS organizował przez poprzednie parę lat, że my wszystko dajemy i nic nie dostajemy w zamian. Dokładnie w ten sposób to wyglądało.
I 6 maja, czyli dzisiaj, o godzinie 11, była konferencja prasowa Przemysława Czarnka i innych ważniejszych pisowców, gdzie oni postanowili wytłumaczyć całą sytuację, powiedzieć nam, co tak naprawdę się wydarzyło. I Przemysław Czarnek pokazał, a tak naprawdę przeczytał akt notarialny umowy wstępnej sprzedaży mieszkania z stycznia 2012 roku, gdzie okazuje się, że doszło do zwyczajnej sprzedaży. Słowa tam nie ma o żadnej pomocy, o żadnych zobowiązaniach, o żadnym dożywociu. Mamy zwyczajny, prawie że, do czego zaraz przejdę, akt notarialny sprzedaży mieszkania za 120 tysięcy złotych, które w dodatku zostało już zapłacone.
Te 120 tysięcy to pan Karol Nawrocki przelewem czy gotówką zapłacił?
Panie redaktorze, czytam panu paragraf trzeci. Karol i Marta, małżonkowie Nawroccy, oświadczają, że zapłacili oni na rzecz Jerzego Żywieckiego całą cenę sprzedaży w kwocie 120 tysięcy złotych.
Przelewem czy gotówką?
Co Jerzy Żywicki potwierdza. Niech pan pyta strony umowy, w jaki sposób to zrobili. Notariusz stwierdza przekazanie tych środków.
Czyli jeszcze raz, mamy akt notarialny umowy wstępnej, w którym jest napisane, że 120 tysięcy złotych za to mieszkanie Karol Nawrocki już przekazał Jerzemu Żywickiemu, co potwierdza on, małżonka, jeszcze Jerzy Żywicki również podkreśla, że 120 tysięcy zostało już uregulowane. W akcie notarialnym są natomiast dwie nietypowe rzeczy. Pierwsza taka, że do tej transakcji ma dojść dopiero za 5 lat, po to, żeby obejść przepisy o mieniu komunalnym, po to, żeby można było to mieszkanie kupić za 10%, nie trzeba było dopłacać pozostałych 90%, co samo w sobie już jest nie w porządku. Natomiast tam jeszcze jest druga rzecz, ponieważ w paragrafie 5 jest napisane, że Jerzy Żywicki ustanawia pełnomocnikami Martę Nawrocką i Karola Nawrockiego i upoważnia ich do zawarcia umowy sprzedaży na warunkach określonych w niniejszej umowie przedwstępnej, a na pozostałych warunkach według uznania pełnomocników, w tym na rzecz samych siebie oraz do dokonania wszelkich czynności faktycznych i prawnych związanych z wykonaniem zawartej umowy, w tym do reprezentowania go przez wszelkimi organami władzy itd. Co oznacza, że w 2012 roku, w styczniu, Karol Nawrocki uzyskał pełnomocnictwo do sprzedaży tego mieszkania za 5 lat samemu sobie. To znaczy Karol Nawrocki w styczniu 2012 roku uznał, że z jakiegoś powodu, być może z tego, że bardzo szanuje cenny czas pana Żywickiego, uznał, że nie będzie go kłopotał tym, żeby on poszedł do notariusza w roku 2017 i dokonał sprzedaży tego mieszkania. Możemy domniemywać, z jakiego tak naprawdę powodu zostało ustalone to pełnomocnictwo. Może pan Nawrocki zakładał, że na przykład Żywicki gdzieś się zgubi, że pójdzie gdzieś, nie wróci i nie będzie z kim podpisać tej umowy sprzedaży. Ewentualnie zakładał, że Żywicki w roku 2017 będzie miał inną pamięć na temat tego, co się wydarzyło w roku 2012 i żeby przypadkiem czegoś głupiego nie powiedział notariuszowi, nie zadawał jakichś zbędnych pytań. Najlepiej, żeby go tam po prostu nie było.
No bo ja nie kupuję tego, że człowiek, który nie pracuje, który cały dzień siedzi w swoim mieszkaniu, nie może pójść do notariusza w roku 2017 i sprzedać swojego własnego mieszkania, bo nie ma na to czasu. Jestem przekonany, że to pełnomocnictwo jest po to, żeby on się właśnie w tym 17 roku u notariusza nie pojawił, żeby przypadkiem nie powiedział czegoś, co zakwestionuje całą tą transakcję i sprawi, że ten notariusz z roku 2017 z jakiegoś powodu może nie chcieć być przy takim akcie notarialnym i może nie uznać sprzedaży tego mieszkania. Więc na tym etapie, po konferencji Przemysława Czarnka, sztab PiS-u próbuje przedstawić następującą sytuację. Doszło do zwyczajnej transakcji sprzedaży. W roku 2012 Nawrocki mieszkanie kupił, Żywicki mieszkanie sprzedał, po czym Nawrocki jest tak dobrym człowiekiem, że mimo to pomagał mu jeszcze przez lata, przelewał jakieś pieniądze, troszczył się o niego, ale nie dlatego, że miał takie zobowiązanie, tylko dlatego, że jest po prostu takim dobrym człowiekiem i chciał pomóc Żywickiemu będącemu w potrzebie. No ale nie da się ukryć, że pewne pytania dalej istniały. Pierwsze, skoro to była zwyczajna transakcja sprzedaży, to czemu dzień wcześniej zarówno Nawrocki, jak i jego rzeczniczka Wierzbicki cały czas nawiązywali do tej pomocy? Wskazywali, że ta pomoc to była w ogóle niezbędna do tego, żeby doszło do tej transakcji. Skąd oni tą pomoc wzięli? Jeżeli to była zwyczajna transakcja sprzedaży, no bo jeżeli kupujemy od kogoś mieszkanie, to nie nabywamy przez to żadnych zobowiązań, nie musimy temu człowiekowi przez lata pomagać. Jak kupiłem w swoim życiu kilka nieruchomości, przyznaję, że nie wiem, co się dzieje ze sprzedawcami, nie utrzymujemy kontaktu, nie płacę za ich rachunki. Kupiłem mieszkanie, to jest moje mieszkanie, dostali pieniądze i tyle. A tutaj Nawrocki kupił mieszkanie i przez lata jeszcze pozwala komuś tam mieszkać, płaci za niego rachunki, wskazuje na swojej konferencji prasowej, jak i pani jego rzeczniczka w tym twicie, że ta pomoc była z jakiegoś powodu istotna. Ani Nawrocki na swojej konferencji prasowej, ani jego rzeczniczka na Twitterze nie napisali: Nawrocki kupił mieszkanie, zapłacił za nie 120 tysięcy, a potem był dobrym człowiekiem, więc pozwolił komuś tam mieszkać. Przecież to w dwóch zdaniach można by wytłumaczyć całą tą aferę, a ani ona tego nie zrobiła, ani on tego nie zrobił. Natomiast pojawiły się dodatkowe pytania. Mamy rok 2012, sam początek tego roku, styczeń. Nawrocki oświadcza w tym akcie notarialnym, że wziął i zapłacił Żywickiemu 120 tysięcy złotych. Teraz pytanie. Skąd mający dwadzieścia kilka lat Nawrocki w roku 2012 miał 120 tysięcy złotych, żeby zapłacić Żywickiemu? Przecież on oświadczył, że mu zapłacił, ale skąd on je miał? To jest rok 2012. Wiecie, ile wtedy wynosiła płaca minimalna? Netto jakieś 1000 złotych. Nawrocki był na samym starcie swojej kariery zawodowej, był jakimś urzędnikiem, zarabiał małe pieniądze. To skąd on wtedy wyjął 120 tysięcy złotych po to, żeby kupić jakieś mieszkanie? I to jeszcze <laughs> mieszkanie, w którym nie mieszkał. No słuchajcie, jakie to jest dziwne.
On potem swoje mieszkanie kupił na kredyt, który do tej pory spłaca, więc swoje mieszkanie kupił na kredyt, bo nie był w stanie za gotówkę, ale jakiemuś człowiekowi, którego poznał niedawno, kupił mieszkanie za gotówkę, pozwolił mu tam mieszkać. Pytanie, skąd w ogóle ta gotówka? Czemu uznał, że mieszkanie tego faceta jest dla niego ważniejsze niż jego mieszkanie, w którym on mieszka, które musiał sobie kupić na kredyt? 2012 rok, styczeń, kończący dopiero niedługo 29 lat Nawrocki. Skąd wziął 120 tysięcy, żeby zapłacić za to mieszkanie? No i z takim pytaniem zacząłem oglądać wywiad Karola Nawrockiego u redaktora Rymanowskiego, który zaczął się godzinę z kawałkiem po konferencji prasowej Przemysława Czarnka i wreszcie podczas tego wywiadu cała sprawa się wyjaśniła i pojawiły się odpowiedzi na wszystkie pytania, które wcześniej można było zadawać. Najpierw Karol Nawrocki potwierdził, że rzeczywiście nie był w najlepszej sytuacji finansowej, był szeregowym pracownikiem IPN-u, nie zarabiał zbyt dobrze, musiał iść do dodatkowej pracy, żeby w ogóle uzbierać 20 tysięcy, 20 tysięcy, które przekazał wtedy Żywickiemu.
Ja mu te środki finansowe przekazałem, zresztą ciężko zarobione w dodatkowej pracy, bo zarabiałem wówczas skromnie jako szeregowy pracownik Instytutu Pamięci Narodowej, ale
I wtedy doszliśmy do najważniejszego fragmentu rozmowy Nawrockiego z Rymanowskim, to znaczy wreszcie Nawrocki rzucił jakieś światło na tę sytuację, jak doszło do tej transakcji, kiedy doszło do płatności, skąd wziął te 120 tysięcy złotych. Otóż Nawrocki nie wziął znikąd tych 120 tysięcy złotych, bo po prostu ich nie miał, bo nie miał szans ich mieć. On za to mieszkanie płacił przez 14 lat.
to mieszkanie, o którym mówimy, nabyłem w sposób legalny, przekazując panu Jerzemu Żywickiego zgodnie z umową kupna-sprzedaży konkretne środki finansowe na przestrzeni 14 lat. Mówimy o 14 latach naszej znajomości.
Rozumiecie? Nie zapłacił za to mieszkanie w momencie, kiedy je kupił. Co więcej, nie zapłacił za to mieszkanie, pomimo tego, że w akcie notarialnym oświadczył, że już za nie zapłacił. W styczniu 2012 roku, zawierając umowę przedwstępną u notariusza, zarówno Nawrocki, jak i Żywicki potwierdzili, że już doszło do tej zapłaty, co więcej, już doszło do przekazania mieszkania, czyli w 2012 roku Nawrocki u notariusza stwierdza, że zapłacił już całość pieniędzy za to mieszkanie, a teraz u redaktora Rymanowskiego twierdzi, że on nie zapłacił wtedy za to mieszkanie, tylko przez 14 lat płacił za to mieszkanie, płacąc za jakieś rachunki, pomagając panu Żywickiemu, kupując mu leki, być może robiąc mu jakieś przelewy, czyli on za nie nie zapłacił, dopiero potem przez lata robił jakieś przelewy, które może tak, a może nie, tego nie wiemy, sumowały się do 120 tysięcy złotych. No i to się można zastanowić, czy stwierdzenie u notariusza, że zapłaciło się za coś, jeżeli się nie zapłaciło, przypadkiem nie wypełnia znamion artykułu 272 Kodeksu Karnego, wyłudzenie podstępem poświadczenia nieprawdy. Kto wyłudza poświadczenie nieprawdy przez podstępne wprowadzenie w błąd funkcjonariusza publicznego lub innej osoby upoważnionej do wystawienia dokumentu, Podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Natomiast to się wydarzyło w roku 2012, więc nawet jeżeli doszło do przestępstwa, to przestępstwo jest przedawnione, w związku z czym prawnie tutaj w tym momencie za to nic Nawrockiemu zarzucić nie można. No natomiast ja rozumiem pana Żywickiego, który był w bardzo trudnej sytuacji, w związku z czym pod przymusem, podstępem, nie wiem, przekonany, poświadczył nieprawdę u notariusza. Natomiast sytuacja Karola Nawrockiego to wygląda trochę gorzej, bo to on wykorzystał będącego w złej sytuacji Żywickiego do tego, żeby razem wspólnie złożyć fałszywe oświadczenie przed notariuszem, że dostał te pieniądze, kiedy było oczywiste, że ich nie dostał. I żeby sprawa była zupełnie jasna, Karol Nawrocki jeszcze raz dokładnie wskazał, że te pieniądze przekazywał przez wiele lat i zresztą posłuchajcie sami.
Panie prezesie, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, czy pan może wszystkie przelewy, które pan dokonał, których pan dokonał, ujawnić, po prostu pokazać je publicznie na mediach społecznościowych?
Żywickiemu. Panie redaktorze, nie idźmy w tym kierunku, żeby pokazać wszystkie przelewy. Jeśli panu redaktorowi wydaje się, że w czasie kampanii wyborczej zgodzę się na to, żeby teraz odtwarzać historię przelewów od roku 2011, przy czym zasadniczą częścią tych spłat była także gotówka, co trzeba podkreślić. Musiałbym naprawdę poświęcić na to masę czasu.
Co oznacza, że mamy pewność, bazując na słowach Karola Nawrockiego, że on nie zapłacił za to mieszkanie w roku 2012. Co więcej, że on tak naprawdę nie wie, ile pieniędzy przekazał Żywickiemu, czy te pieniądze zsumowały się do 120 tysięcy. Pewnie nie naliczał tam żadnych odsetek, więc już w roku 2012 wymyślił sobie kredyt 0% na koszt Żywickiego, czyli powiedział mu: oddaj mi mieszkanie, podpisz, że ja już tobie za to zapłaciłem, a ja przez kolejne lata to będę ci pomagał. Czyli według Nawrockiego panowie zawarli taką honorową, szlachetną umowę, że Nawrocki będzie pomagał Żywickiemu i że wszystko będzie dobrze. Zresztą sam o tym wprost mówi.
Ale do takiego porozumienia doszliśmy. Potrzebuję twojej pomocy. Jedyne, co mam, to jest to mieszkanie.
Słyszycie? Doszli do porozumienia, że Żywicki jest w złej sytuacji, a jedyne co ma to mieszkanie, w związku z czym na bazie tego skonstruują jakieś szlachetne porozumienie. To widzicie, jak wyglądało to szlachetne porozumienie, że Nawrocki mówi do Żywickiego: słuchaj, jesteś w złej sytuacji, widzę, że jesteś w złej sytuacji, ale masz mieszkanie, to możemy zrobić taki deal. Ja ci dam jakąś kasę za to, żebyś mógł wykupić to mieszkanie za 10% wartości. Ty to mieszkanie przepiszesz na mnie u notariusza, a ja potem ci będę jakoś pomagał, jakieś pieniądze ci dam. Tylko jest jeden warunek wstępny. Oddaj mi najpierw to mieszkanie. Jak oddasz mi to mieszkanie, to ja potem być może ci pomogę, przelewy ci będę robił, będę cię może utrzymywał, nie wiem, zobaczymy, nie wiadomo, co przyniesie przyszłość, tylko jest warunek wstępny naszej umowy.
Oddaj mi to mieszkanie. Jak oddasz mi to mieszkanie, to wtedy może będzie dobrze. Postaramy się może jakoś tak zrobić, żebyś sobie w tym mieszkaniu mógł sobie nawet żyć do końca życia. Ci krzywdy nie będę robił, nawet ci będę pomagał, tylko masz mi oddać to mieszkanie. Tak wyglądała ta ich szlachetna umowa. O to tak naprawdę chodziło, że Żywicki miał możliwość przejęcia tego mieszkania za 10% jego wartości, których oczywiście nie miał. Nawrocki od razu zwietrzył sytuację, wymyślił sobie, że wyłoży 10% na wartość tego mieszkania, przejmie to mieszkanie nie płacąc za nie, a potem przez jakiś czas starszego, schorowanego człowieka być może będzie jakoś utrzymywał, robił mu jakieś przelewy. Starszy pan pewnie prędzej czy później umrze, w związku z czym jest okazja przechwycić czyjeś mieszkanie za ułamek jego wartości. To wtedy w głowie miał Karol Nawrocki. A sztab PiSu próbował z niego robić jakiegoś altruistę, że on latami pomagał obcemu człowiekowi, bo ma takie dobre serduszko, no tak dobre, dobre serduszko ma ten Nawrocki. Przelewy robi obcemu człowiekowi, leki mu czasem kupuje, pozwala mu mieszkać w swoim mieszkaniu, do którego nawet nie ma kluczy. W mieszkaniu, które kupił tak naprawdę za bezcen, bo on za nie nawet nie zapłacił. Nie zapłacił do teraz tych 120 tysięcy złotych, nie ma na to żadnego dowodu i ma mieszkanie, które teraz warte jest około 400 tysięcy złotych. Taki to jest cwaniak z Karola Nawrockiego. Żeby tego było mało, to panowie się jeszcze bardziej zabezpieczyli, bo w październiku 2011 roku Jerzy Żywicki sporządził testament, w którym cały swój dobytek przekazał Karolowi Nawrockiemu. I oczywiście tu dowodów nie ma. Jaki to miało związek z przekazaniem tych 20 tysięcy po to, żeby kupić to mieszkanie za 10% wartości, ale jakieś, tak mi się wydaje, związek to mogło być. I ciekawe jeszcze jest to, że Karol Nawrocki w wywiadzie u Rymanowskiego mówi, że w grudniu 2011 roku, czyli 2 miesiące po sporządzeniu testamentu, kiedy pokazał jakiś list, w którym Żywicki prosił go o jakieś kolejne pieniądze, Nawrocki mówi, że wtedy nie było jeszcze żadnych rozmów o żadnych mieszkaniach, w ogóle nic się wtedy nie działo, pomimo tego, że Żywicki sporządził wtedy testament, który musiał dotyczyć tego mieszkania, bo poza tym mieszkaniem on sam przecież nic nie miał i na pewno Nawrockiemu nie zależało na żadnych starych gratach Żywickiego, które akurat znajdowały się w tym mieszkaniu. Czyli sytuacja jest tak naprawdę wyjaśniona. I to wiemy najwięcej tak naprawdę od Karola Nawrockiego, który nie wiem, czy do końca rozumiał, co mówił w wywiadzie u Rymanowskiego i jaki to ma związek z dokumentami, które w tym samym czasie pokazywał. Nie wiem, dlaczego to zrobił, ale fakt jest taki, że to zrobił. Znaczy opisał dokładnie całą historię. Żywicki miał złą sytuację, za to miał możliwość kupna mieszkania, dostał na to pieniądze od Nawrockiego. Nawrocki przejął mieszkanie za nie nie płacąc, a potem przez jakiś czas robił przelewy na różne wydatki Żywickiego, potem i to przestał robić. Następnie próbował na konferencjach prasowych sprzedać to jako swoją pomoc. Mówił o przelewach, które w wywiadzie u Rymanowskiego przedstawił jako potwierdzenie zapłaty za mieszkanie, że to jest pomoc dla Żywickiego. Rozumiecie? Jeszcze dzień wcześniej ściemniał, że to jest jego pomoc, że on pomagał temu człowiekowi.
Płacąc mu za mieszkanie, które przejął od niego za bezcen kilkanaście lat wcześniej, to była ta pomoc temu człowiekowi. Ja nie chcę, żeby ludzie tacy jak Nawrocki komukolwiek pomagali, bo ta pomoc się dla tych ludzi wyjątkowo źle kończy. I teraz rzucają się na mnie pisowcy, że ja o tym mówię. A dlaczego mam o tym nie mówić? To wasz kandydat to zrobił. To wasz kandydat skłamał albo w oświadczeniu przed notariuszem, albo w wywiadzie u Rymanowskiego. No przecież to on to zrobił. Ja tylko o tym mówię, co ten człowiek zrobił. Ja rozumiem, niestety, że zwiększa to szansę w tym momencie Rafała Trzaskowskiego kosztem Karola Nawrockiego, ale to nie jest moja wina, że w całym PiSie i w otoczeniu PiSu nie byliście w stanie znaleźć jednego w miarę uczciwego człowieka, który nie ma za sobą takich wałków. Nie mogliście wystawić do tych wyborów nikogo, kto miał cokolwiek wspólnego z 8 latami rządów PiSu, bo tam prawie wszyscy kradli i prawie za każdym ciągnęła się jakąś afera, z której musiałby się tłumaczyć w trakcie tej kampanii, więc wzięliście kogoś, kto nie rządził przez poprzednie 8 lat. No i znowu trafiliście na typa, który doprowadził schorowaną starszą osobę do tego, że oddał mu swoje mieszkanie, nic za nie nie płacąc. Czy naprawdę nigdzie w otoczeniu PiSu nie ma chociaż jednej uczciwej osoby, którą mogliście wystawić w tych wyborach? Przecież to jest wasza wina, a nie moja. I ja rozumiem, że TVN, Onet, Gazeta Wyborcza atakowali w tej kampanii zarówno was, jak i mnie. Prawda. Natomiast różnica jest taka, że na mnie to bzdury jakieś wymyśla, jakieś kłamstwa, bo nic prawdziwego nie ma, a u was wystarczy powiedzieć, jak to wyglądało naprawdę. Wystarczy zestawić akt notarialny, do którego stawał Karol Nawrocki, ze słowami Karola Nawrockiego. Tu nie trzeba nic dopowiadać. Są czyste fakty. Wybraliście kandydata, który ma naprawdę paskudny epizod ze swojej przeszłości, którego nie jest w stanie w żaden sposób wytłumaczyć. I to, że to jest wasz kandydat, którego popieracie, to jest wasza wina i wasza odpowiedzialność i z tym nie mam absolutnie nic wspólnego. Ja nie wybierałem wam kandydata na prezydenta, to wy zdecydowaliście się na Karola Nawrockiego, to się teraz tym męczcie. Ja w niektórych sprawach się mogę z wami zgadzać. Tak, jestem konserwatystą, nie chcę, żeby Unia Europejska przejmowała kolejne kompetencje Polski. Jestem przeciwko migracjom, przeciwko tej polityce klimatycznej, którą niestety wasze rządy wspierały, ale nigdy nie będę popierał tego, że pisowcy kradną pieniądze. Zawsze będę za tym, żeby was rozliczać za wszystkie złe rzeczy, które robiliście, bo to, że polityk, załóżmy, ma jakieś słuszne poglądy, nawet ich nie realizuje w praktyce, to nie jest żaden powód, żeby go popierać, jeżeli widać, jakie robi wałki, jeżeli widać, jakie robi niegodziwe rzeczy. No to wy sami się powinniście oczyszczać i nie chcieć mieć wspólnego z takimi ludźmi, a nie rzucać się na mnie, że mówię wam, kto jest waszym kandydatem albo co robili wasi ludzie przez te 8 lat rządów. To jest wasza odpowiedzialność. Jeżeli wy popieracie tą partię, to się zastanówcie, kogo wy tak naprawdę popieracie i co robią wasi politycy, co robią członkowie waszej partii, bo robią po prostu bardzo złe rzeczy. A ja tylko o tych bardzo złych rzeczach mówię i to nie jest moja wina, że oni takie rzeczy robią, to jest ich wina, że je w ogóle zrobili. Dlatego przemyślcie sobie, na kogo chcecie głosować w tych wyborach 18 maja, bo jak już teraz odpalili coś takiego na Nawrockiego, to ja się w ogóle nie zdziwię, że on takich przypadków mógł w swojej historii mieć więcej, bo jeżeli raz dopuścił się do takiego działania, to jest takie powiedzenie, że nigdy nie ma tylko jednego karalucha w kuchni i takich przypadków mogło być więcej i stawia to pod bardzo dużym znakiem zapytania.
Szansę Karola Nawrockiego w drugiej turze tych wyborów. Więc zastanówcie się tak na spokojnie, kto obecnie ma największe szanse, żeby wygrać z Rafałem Trzaskowskim w drugiej turze tych wyborów i na kogo warto zagłosować w pierwszej turze tak, żeby w drugiej nie został Rafał Trzaskowski. Bo jeżeli okaże się, że w drugiej turze Trzaskowski bez problemu wygra z Nawrockim i będziemy mieli w Polsce to całe lewicowe, tęczowe szaleństwo tęczowego Rafała tylko dlatego, że w PiSie i okolicach nie dało rady znaleźć jednego w miarę uczciwego człowieka, to zobaczycie, do czego doprowadzi to pisowskie złodziejstwo, to wyłudzanie pieniędzy i tego rodzaju zagrania. To będzie niestety wasza wina. Tu mówię oczywiście o pisowcach. Do zobaczenia!